Cześć kochani, dzisiaj na moim kanale nietypowa recenzja. Mianowicie będzie to recenzja profesjonalnej koloryzacji w salonach fryzjerskich marki Schwarzkopf IGORA Senea. Wszystkie dokładne opisy dam Wam w linkach na dole. Pokrótce mówiąc, na czym polega ta koloryzacja i czym różni się od wszystkich innych, które możecie znaleźć w salonach fryzjerskich. To jest koloryzacja, która jest bardzo delikatna zarówno dla włosów, jak i dla skóry głowy. Niemniej jednak nie jest mniej trwała, nie jest to żaden szampon, kolor się nie wypłukuje, tak ma być w założeniu. Natomiast po, skóra włosów po farbowaniu nie jest podrażniona, a włosy nie są tak bardzo zniszczone jak po zwykłej farbie. To, co widzicie na moich włosach, to jest efekt farbowania sprzed dwóch tygodni. Ok, a więc włosy po dwóch tygodniach wyglądają tak. Niestety, słuchajcie, problem z tym, z tą koloryzacją jest taki, że pamiętacie, ja miałam takie bardzo, bardzo platynowe, jasne, prawie białe włosy i tutaj ten odrost, fryzjerka powiedziała, że Seneą nie da się tego zrobić, nie uzyskamy takiego jasnego koloru, wiadomo, no bo to trzeba zrobić rozjaśniaczem. Dlatego zaproponowała mi, że tutaj na ten odrost położy mi farbę, a na resztę koloryzację Senea. No i niestety, yy, wiadomo, to, co położyła mi na odrost, trochę uczuliło moją skórę głowy, także nie byłam w stanie w pełni odczuć e, tych dobrodziejstw delikatnej koloryzacji. Do tego, jak widzicie tutaj w tym miejscu, no niestety włosy zrobiły się żółte. E, także nie wiem, no to jest jak gdyby niezależne e, od tej koloryzacji. Nie wiem, czy to jest błąd, czy... Słuchajcie, ciężko mi powiedzieć. W każdym razie, no w tym miejscu, gdzie była położona sama farba, włosy zrobiły się żółte. Ta Senea się, się w tym miejscu wypłukała, no i jak widzicie, ten kolor jest taki żółtawy. Natomiast jak, na reszt-, jak widzicie, na reszcie włosów jest piękny platynowy kolor, nie jest żółty, ale też nie jest taki biały. Uważam, że, że jest bardzo ładny, bardzo mi się podoba. Zresztą to, co też mi powiedziała fryzjerka, która mi wykonywała zabieg, to to, że Senea ma tę zaletę, że wszystkie kolory są bardzo takie um, chłodne i, i wychodzą też tak na włosach, także jeżeli zależy Wam na takim ciepłym odcieniu, przynajmniej w blondach, takim słonecznym, to też myślę, że nie jest to do końca koloryzacja dla Was, bo te kolory wychodzą chłodne, tak jak widać u mnie. I dla mojego typu urody No to jest super kolor, bardzo, bardzo mi się podoba. Rzeczywiście, słuchajcie, po dwóch tygodniach, jak widzicie, włosy są ładne, lśniące. Na pewno są dużo mniej zniszczone niż e, po farbowaniu czy, czy takim już ekstremalnym rozjaśnianiu. E, Skóra głowy też jest w dużo, dużo lepszej kondycji. E, Natomiast mówię, porównujemy Senea do rozjaśniania rozjaśniaczem, także e, nawet nie do farby i wiadomo, że no to jest <laughs> drastyczne uczucie dla skóry głowy, ale tak jak mówię, jeżeli Wy macie z tym problemy, to polecam Wam serdecznie kolor. Czy on się spłukuje, czy, czy wypłukuje? E, ciężko, ciężko mi stwierdzić. W każdym razie, jeżeli, nawet jeżeli tak, to, to bardzo <laughs> wypłukuje się na, na kolejny ładny kolor. Także jestem bardzo, bardzo zadowolona. Jak widzicie, próbuję zapuszczać włosy. Tutaj już tą stronę <laughs> układam tak w formie takiego boba. Nie do końca byłam zadowolona ze strzyżenia. No ale to wiadomo, jak się idzie do obcego fryzjera, to tak jest. No ale to jest taka fryzura na zapuszczanie włosów, troszkę mi odrosną, to będę coś z tym działać. Także ym, <clears throat> co ja sądzę o tej koloryzacji? Mm, według mnie e, super, jestem bardzo zadowolona. Byłam, słuchajcie, bardzo sceptycznie do tego e, nastawiona, do tego, że też, że musiałam iść do e, nie swojego fryzjera, e, ale e, z koloryzacji jestem bardzo zadowolona, kolor bardzo mi odpowiada e, i myślę, że zdecyduję się jeszcze ponownie na, na tą koloryzację, bo, bo bardzo mi się podoba ta tonacja, tym bardziej, że moje włosy mają tendencję do e, bycia takimi e, żółknięcia, żółtych refleksów, takich bardziej słonecznych, czego ja nie lubię. Ja chciałabym taki bardziej e, zimny, platynowy kolor. No i tutaj przy tej koloryzacji to fantastycznie wychodzi, dlatego ja na początku byłam sceptycznie nastawiona, a później zaraz po farbowaniu, jak mogliście zobaczyć, nie do końca byłam przekonana, natomiast teraz jestem e, super, super zadowolona i serdecznie Wam polecam. Wszystkie linki e, będą na dole. E, jeżeli Wam się podobało, to kciuk w górę. Trzymajcie się cieplutko, pa pa!